Kwiatuszek.
Niezapominajka.
A jakiego koloru jest ten kwiatuszek?
Niebieski i żółty.
A co to jest żółte, to jest gdzie? W środku?
W środku.
To jest takie serduszko, tak?
Tak.
Powiedz, co to jest? To żółte?
Pyłek.
Pyłek. A powiedz mi, czy niezapominajki to jest jeden kwiatek?
Nie.
Policz, ile ich tutaj jest na tej gałązce.
2, 3, 6.
Na jednej gałązce 6 kwiatuszków maleńkich niezapominajki. Ona ma korzonki i wsadziliśmy ją
Do ziemi.
do ziemi. A co jeszcze potrzebne jest, żeby roślinka urosła?
Słońce i woda.
Słońce i woda. Ziemia, słońce i woda.
Woda.
A woda ciepła czy zimna?
I kompost jeszcze. Nawóz.
Co jeszcze?
Nawóz.
Nawóz do roślinek, tak? No dobrze, bardzo ładnie.
Zimna woda.
Dobrze, postaw tę niezapominajkę. A powiedz mi, jaką ty rolę będziesz grał w naszym przedstawieniu?
Ufoluda.
Ufoluda? Czy taki, a kto to jest taki ufolud? No rzeczywiście jesteś ufolud.
Z innej planety człowiek.
Tak. I przyleciałeś tutaj na ziemię?
Tak.
A po cóż to?
Żeby po kwiaty.
Kwiaty? Nie ma kwiatów na twojej planecie?
Nie.
A co jest na twojej planecie?
Same śmieci.
I ty postanowiłeś to naprawić?
Tak.
A powiedz, co takiego jest u nas na Ziemi, czego nie ma u ciebie na planecie twojej?
Domy, krzewy, drzewa, domy,
Ja?
zwierzęta, niezapominajki.
Tak. A niezapominajki o czym nam przypominają? Dlaczego taka piękna nazwa? Nie,
Żeby się nie zapomniało o nich.
żeby się o nich nie zapomniało, to są niezapominajki. I żeby nie zapominać o ważnych rzeczach. O czym na przykład, żeby nie zapominać?
A ja żeby się nie odrywać.
Żeby ich nie zrywać. O czym jeszcze powinniśmy pamiętać i o czym powinniśmy nie zapominać?
O niezapominajkach.
Tylko o czym jeszcze człowiek nie powinien zapominać?
Żeby nie wyrzucał śmieci na podłogę.
Właśnie.
Żeby nie łamał drzewa. Żeby nie deptał kwiatków.
No właśnie, pięknie wszystko wiecie, żeby dbać o czystość, o przyrodę i o siebie nawzajem. A jeżeli na przykład dwóch ludzi się ze sobą kłóci, to o